A więc widzowie, witamy w Serie A! Ale najpierw ogólnie, chodzi o statystyki z poprzedniego sezonu, to po prostu najwięcej występów miał Pigaletti 43, najwięcej bramek było 24 we wszystkich rozgrywkach miał Di Francesco drugi, Brunori trzeci Roberto Insigne. W asystach za to królował Brunori, który w tamtym sezonie w 41 spotkaniach prawie zaliczył podwójny double-double, brakowało mu i asysty, i bramki. Drugi Di Francesco 13 asyst i top 3 takie samo Roberto Insigne. Czystych kont Pigaletti zachował 12, całkiem niezły wynik. Ale teraz zaczynamy zmagania w Serie A. No więc staty bardzo fajne, bardzo fajne. Tak wygląda nasz skład, no prawie w ogóle się nie zmienił. Przydałoby się zobaczyć zespół, komu się kończą kontrakty. Pigaletti. Tutaj jeszcze wszystkie transfery się nie zrobiły poza tymi zawodnikami, którzy już wrócili na wypożyczenie. Diakate. Ile możemy za ciebie wyciągnąć kasy? 2 miliony. Nieźle. Co do kasy. Drodzy widzowie, mamy na transfery aż 22 miliony z racji tego, że w poprzednim sezonie nie wiem, ile mieliśmy. Ja szczerze nie wiem, ale 22 miliony to nie jest mało, ale też nie jest za dużo, ale jak na nasz klub to jest bardzo dużo. Diakate chce odejść, dlatego w centrum transferowym mamy kilka fajnych propozycji do objęcia tego stanowiska. Mamy tutaj tego Afena-Gyana, Gustafsona, Piazza, Adamu. To jest bardzo fajna, bardzo fajna propozycja, ewentualnie ten Afena-Gyan. Ale Jean Jung Garcia, prawy obrońca 72 overalla, 22 lata, mega. 22-latek z Turcji, to Mehmet Canaydin, który z Trabzonsporu wraca do Schalke 04 Gelsenkirchen. To jest bardzo ciekawa propozycja, tylko najpierw trzeba zobaczyć, ile ma overalla i ile jest warty. Tak samo jest Israel Reyes, który powinien być wolnym zawodnikiem, ale Walencja nam go sprzątnęła sprzed nosa, więc on odpada. Elo. Co mamy dalej? Z kim mierzymy się w pierwszym spotkaniu tego sezonu? Wchodzimy w kalendarz z Udinese. Zaczniemy ten sezon. Potem mamy Romę, Cagliari. Aha. Empoli, Salernitana. Kiedy mamy puchar? Puchar zaczynamy pewnie od pierwszej czy drugiej rundy. Pewnie od pierwszej rundy. Jakby Coppa Italia z Modeną to nie powinien być żaden dla nas problem, ale grudzień, Milan, Inter, Hellas Verona, Lazio, jeszcze puchar przy okazji. Łoboże, to będzie pracowity miesiąc. No ale najpierw Trzeba odnowić wszystkie kontrakty, trzeba sprzedać kilku zawodników, którzy chcą być sprzedanym. Robię sobie jakieś 3-4 dni od nagrywania i już nie pamiętam, jak się gada. Wszyscy chyba udali się na wypożyczenie. Nie wiem, co gadać, naprawdę nie wiem, co gadać. Więc zamiast gadać, po prostu sprawdźmy, komu kończą się kontrakty. Pigaletti. On nie może mieć tak niebezpiecznej klauzuli odstępnego. On ma jeszcze pograć rok. Potem Nespola. Nie, nie Nespola. Aha, dobra, gość już poszedł na wypożyczenie. Zajmie jego miejsce inny bramkarz, dwa razy młodszy. Więc Pigaletti w tym sezonie jeszcze będzie numerem 1 i jako 32-latka wypuścimy go dalej albo będzie naszym rezerwowym. Między innymi on ma 12 miesięcy kontraktu. Segre. Segre byśmy mogli kontrakt przedłużyć, niekoniecznie z Manfredim Nespolą. Kanurić i tak odchodzi. Nadeklaru. Ważny zawodnik. Stulac. Niepotrzebny. Broch. A Broch wrócił chyba z wypożyczenia. Dlatego go wypożyczymy ponownie. Tak jest, bo po co mam się walać. Di Mariano. To jest zawodnik, który by jeszcze rok, dwa by u nas mógł pograć, ale overall nie powala. Szczególnie, że jak Schulz wróci, on pewnie będzie 3 razy lepszy. Lucioni, zdecydowanie legenda tego zespołu, 37 lat będzie miał. Czy on będzie kończył karierę w tym sezonie? Chyba jeszcze nie. Insigne, no to już ma 2 lata, Di Francesco 2 lata, Soleri w ogóle Soleri też odchodzi. Corona wrócił, dlatego go wypożyczymy. Dobra, widzowie, czas najpierw przedłużyć kontrakty, potem wyruszyć na zakupy. Bratku, ja ci tylko klauzulę usunąłem. Ja wiem, że jesteśmy w Serie A. Dobra, ja bym ci ten 10 kafelków. Ja ci przypomnę, że my jesteśmy Beniaminkami Serie A. Czy ty się zgodzisz na 10 tysięcy? Dobra, zejdźmy do 11,5 tysiąca i jestem zadowolony. No i Pigaletti przedłuża kontrakt. Tak samo na Deklaru, Di Mariano i Segre. Ogólnie to chciałem przedłużyć jeszcze kontrakt z Lucionim, bo to legenda, ale tak. Kończę karierę po tym sezonie, jak możecie sami zauważyć. Sobie myślę tak, że z każdym muszę przedłużyć albo zmienić kontrakt. Powodem są pieniądze, bo tak sobie pomyślałem, że wszyscy dostają tutaj teraz po minimum 8 tysięcy tygodniówki, a nasz kapitan Brunori zarabia 5 tysięcy, więc z każdym będziemy musieli, każdemu będziemy musieli dać podwyżkę, szczególnie takiemu Hansenowi czy Gomezowi, Cesaroniemu. Tylko nie za dużą, żeby się ogarnęli, że jeszcze jesteśmy Beniaminkami. Ale najpierw przed wszystkimi Ten przedłużeniami kontraktu i zwiększeniem tygodniówek wszystkie nasze transfery, bo dopiero teraz dostajemy pieniądze za sprzedanych zawodników. Mieliśmy 22 miliony, bo oni po prostu nam zwiększyli o 10 milionów budżet na sezon w Serie A i teraz mamy tych milionów 26. No, kwota nie powala, ale jakieś 5 milionów będzie musiało pewnie pójść na tygodniówki, a dopiero potem jakiś większy transfer. No dobra, więc z każdym, z kim chciałem, kontrakt przedłużyłem, powiększyłem zarobki, najwięcej zarabia Di Francesco 20 tysięcy! Ale ma za to klauzulę odstępnego 32 miliony. Jak ktoś mi da za 30-latka poniżej 80 overalla tyle kasy, ja jestem spełniony. Drugi najwięcej zarabiający zawodnik to jest nasz El Capitano Matteo Brunori, 18,5 tysiąca. Potem Insigne 15 tysięcy rotacyjne, co ciekawe. Di Mariano, Ranocchia to jest nasz drugi kapitan, Pigaletti trzeci kapitan, a bardziej to jest drugi, to jest trzeci, Marcel Ruiz, z którym którego zarobków nie powiększałem, to jest nasz czwarty kapitan. Gomez, Segre, Nadeklaru, Hansen, Aurelio i w ogóle. Mam mały problem, bo nie wiem, czy ja po prostu muszę trochę przesymulować, ale wszyscy są wnerwieni na swój kontrakt. Nikt nie lubi swojego kontraktu. Więc chyba muszę po prostu zrobić taki manewr, że o, idziemy dalej, już jakieś oferty transferu. Ciceroni. O! Ciceroni by miał grać z Maxem Schulzem. Brunori na pewno u nas zostaje, przynajmniej na ten sezon. Ciceroni. Trochę małe pieniądze. Ale to zawsze pieniądze. Więc ja jestem w stanie wynegocjować z co najmniej 2600 i z jakieś 4,5 miliona. Dzięki, dzięki. Jeśli chodzi o Mehmeda Chana Aydina, to ma tyle samo overalla i tyle samo overalla co Joaquin Garcia. Tylko że tutaj osłabiamy przeciwnika Udinese, a tutaj wzmacniamy Schalke z Gelsenkirchen. Tutaj byśmy mieli dać poniżej jakoś 3 milionów. Tu też. Ciężki wybór. Tu ma wysoką pracowitość w ataku, tutaj średnio. Czy my byśmy mogli wypożyczyć Schalke Aydina? Nie. Zaraz, zaraz, ma krótki kontrakt. Ile ma kontraktu? Skoro nie może udać się na wypożyczenie. A ten? Ten nie chce.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Statystycznie podobni są panowie, naprawdę są podobni. Ale wpadła nam oferta właśnie za prawego obrońcę, który chce od nas odejść. Luton Town miałoby wykupić naszego Salima Diakate. Luton, ja naprawdę lubię, kocham całym serduszkiem, ale jakieś pieniądze muszę z tego mieć. 3700, nie wiem, czy wy się utrzymaliście, czy nie. I 2% do sprzedaży, bo to 24-latek dopiero. Okej, okej. 3,5 miliona i stoi. No i stoi. A więc Diakate odchodzi. Po drodze mieliśmy jeszcze ofertę z Gentu, ale jak dałem im 3700 i 1% od sprzedaży, to się obrazili. Do Luton Town Football Club odchodzi Salim Diakate. 3,5 miliona wpada do naszej kieszeni i teraz możemy kupić jednego z dwóch 2 lata młodszych i o 2 overall lepszych zawodników. Czekajcie, czekajcie, wszystko okej, ale... What the fuck? Skąd Union Berlin miał 50 milionów za Nazaire Emery'ego? Dobra wiadomość też jest taka, że Paulo Dybali kończy się kontrakt, więc może w styczniu podpisze z nami umowę. Śmiesznie by było. Tak w ogóle to spójrzmy na Mistrzostwa Europy, gdzie Polska z 2 punktami jedynie pożegnała się z turniejem. Szwecja wyeliminowała m.in. Holendrów, coś ciekawe, i Anglików, którzy spadli na drugie miejsce. Belgia przegrała z Irlandią Północną, Węgrami i Walią w grupie. What the shit. Norwegia z Niemcami. Też Norwegia pierwsza, Hiszpania trzecia. Wszyscy po 5 punktów. Lepszy bilans bramkowy. No równie dobrze Niemcy by mogli wyjść z pierwszego. Norwegia wychodzi z pierwszego miejsca. Francja, Włochy, Chorwacja. W miarę realistycznie. W ćwierćfinale Szwecja pokonana przez Węgrów, Norwedzy pokonali Włochów, Walijczycy pokonali Anglików, a Niemcy Francuzów. W półfinale to niestety, niestety albo stety, Norwedzy wygrali 4-2 po karnych z Węgrami i teraz niestety Walijczycy przegrali 0-3 w półfinale z Niemcami. Więc mamy już drugi pojedynek Norwegia-Niemcy na tym turnieju w Niemczech, ponieważ taki już mieliśmy w grupie C. Ale dwie rzeczy mi się nie zgadzają, bo Norwegia i Walia, które wyszły z pierwszego miejsca, jaką mają walutę? Na pewno nie euro. <coughs> Uwaga, uwaga, Cesaroni za 3 miliony, 3,25 miliona odchodzi do klubu Bruges, a Corona odchodzi na wypożyczenie do albo Twente, albo Heidenheim. Tutaj mamy potwierdzenie transakcji 3,25 miliona. Nie chciałem go sprzedawać, ale on się uparł. I jeszcze powinien być Corona, która odchodzi do Twente. Kurna!
Bo było jeszcze z Heidenheim, gdzie mieliśmy 30%, a tak tu mamy 35% pokrywania jego pensji. Mamy tylko jednego napastnika. Więc czas w końcu udać się na zakupy. Na zakupy do Włoch, ale na zaplecze Serie A. Gdzie podpisujemy 21, 21, chłop ma 21 lat, tak? 21-letni Afena Gyan z Ghany, 75 overalla za 12,5 miliona przychodzi z Cremonese, które poległo z nami na etapie półfinału baraży do Serie A. 12,5 miliona, całkiem duża kwota jak na nasz klub. Pożarło to aż połowę naszego budżetu, ale będzie jedną z większych gwiazd naszego zespołu. Potrzebowaliśmy napastnika. Również to się tyczy ze zmianą taktyki, ponieważ będziemy teraz grali prawdopodobnie formacją 4-2-4, chociaż bardzo, bardzo lubię 4-3-3. Afena Gyan do Palermo. Here we go. No dobra, dogadaliśmy kupno i Mehmeda Chana Aydina, i João Garcia. No i tak, jeden ma klauzulę, drugi nie. Jeden ma większą wartość, drugi nie. Jeden ma większą pensję, drugi nie. I tutaj podbierzemy kogoś z Udinese, czyli z naszej ligi, a tutaj po prostu zasilimy gotówką trochę z lekkimi problemami finansowymi. Schalke. Niemiecki klub. Nie wiem, co przed chwilą powiedziałem. Więc po długiej 30-sekundowej analizie zdecydowałem, że wybiorę Mehmeda Chana Aydina, bo miałem z tego nagranie, jak mówię, uśmiechniętego Turka za 2 950 000. Wiem, tanio. No po prostu jest 2 lata młodszy, dwa overalla lepszy, no i Butarro jest, nie ma Diakate. Więc i Aydin, i Afena Gyan będą mogli się już sprawdzić, tak samo jak i cała drużyna w nowej koncepcji taktycznej, w nowej formacji 4-2-4, już w najbliższym meczu z Parmą, ponieważ wybrałem turniej przedsezonowy za 1,5 miliona, gdzie zagramy między innymi może z Parmą zagramy, możemy zagrać z Realem Oviedo, Leeds United, Wenecją, Middlesbrough, Spezią czy Pizą. Z Pizą graliśmy, z Parmą graliśmy, w Realu Oviedo jest teraz nasz były napastnik Soleri. Z Wenecją graliśmy w finale, to ich rozwaliliśmy. Ze Spezią też graliśmy, to nawet nie dostali się do baraży. No i Middlesbrough to Middlesbrough. To jest bardzo dziwny cel, że mam wydać całe 20 milionów, no ogólnie to 30, bo jeszcze transfery z poprzedniego sezonu. Posprzedawałem zawodników jeszcze w tym sezonie. 30 milionów mam wydać, ale po co? A nie lepiej zostawić sobie na przyszły sezon? My My walczymy o utrzymanie! Ogólnie to sprawdzam sobie tutaj raporty scoutów i uznajmy Mehmeda Chana Aydina jako inwestycję, tak? Pominijmy fakt, że mieliśmy 2 lata starszego, czyli w tym samym wieku co Diakate i trochę droższego 75 overallowego Maxa Aronsa z Bournemouth. 7 milionów wartości, pytanie, za ile oni by go puścili. Tak samo jest tutaj Pau Cubarsi, ale 64 overall to trochę mało jak na naszą ligę, ale jako głębia składu całkiem git. Poza tym mamy też Tyrese Campbella, który mógłby grać jako rezerwowy napastnik w naszej drużynie, tak samo jak i Junior Adamu, tylko Junior Adamu kosztuje. Za ile oni by go puścili? Za mniej niż 8 milionów. Co ja żem odwalił? Powraca także temat Izraela Reyesa, który mógłby grać na środku obrony, 75 overalla. Musielibyśmy dać za niego trochę mniej niż 10 milionów, a my mamy całe pieniądze wydać, więc w sumie czemu nie? Więc czas na transfery. No dobra, może na razie jednak nie, bo jeśli by nie puścili go za 8 milionów, to ciężko by było z tygodniówką dla niego i Campbella jeszcze. No i nie puścili. Ale za to Campbell zgadza się na rolę rotacyjnego napastnika w naszym składzie. Tygodniówkę gigantyczną ma, bo on chyba z jakiegoś angielskiego klubu musiał odchodzić, bo damn! On miał 30 tysięcy tygodniówki i chciał od nas 22. Ale zgodził się na 17,5 chyba. Więc wszyscy, wszyscy zadowoleni. Kolejny darmowy transfer. Chyba kolejny. Nie jestem do końca pewny. Albo pierwszy. Kolejny transfer po prostu. Co ciekawe, w tym turnieju przedsezonowym jest pełno włoskich ekip, a jest w Anglii. Co jeszcze ciekawsze, są z Anglii chyba tylko dwie ekipy, bo Leeds i Middlesbrough. No ale taki skład i już Campbell siedzi sobie na ławie, ładnie pogrzeje ławę, nie umiem mówić. Aydin i Afena-Gyan w debiucie z Parmą! Parma nas prześladuje, nie najlepszy początek sezonu, szczególnie przed Serie A. Taka jedenastka na spotkanie ponownie na tym nieszczęsnym Anfield z Middlesbrough. Ranocchia, Saric, Brunori, Campbell, też Aurelio z Butaro pojawili się i Lucioni wraca do składu po kontuzji. I dostajemy jak zwykle w dół. Luton Town, my się lubimy, ale w tym przypadku akurat pytanie. Czemu wszyscy już mają 2 lata więcej, a on dalej ma 15 lat? Ja chcę już, żeby on był aby był naszym rezerwowym. Real Oviedo okupuje pierwsze miejsce, 6 punktów. Palermo 0 punktów okupuje miejsce ostatnie, bo ósme. Ponownie na tym cholernym Anfield. Gramy spotkanie. Nespola, Nespola, czemu ty grasz? Mordeczko, ty już pokazałeś, że potrafisz puszczać dużo bramek. Gratulacje. Szybka symulacja i czy będą chociaż 3 honorowe... Nie.